Szanowni Państwo, od ponad dwudziestu paru lat zajmuję się zarządzaniem, zarówno teoretycznie, jak i w praktyce. Pomagam bardzo wielu firmom. Ciągle zadawałem sobie pytanie, a co mają ci najlepsi, co osiągają trwale najlepsze wyniki? W związku z tym sięgnąłem do trzech grup wybitnych ludzi. dwustu najlepiej zarabiających menadżerów U S A w rankingach, dwustu sześćdziesięciu najlepiej zarabiających menadżerów Rosji oraz, y, jak opowiadałem o tym córce, to córka się spytała, tata, dlaczego nie Polska? No to sięgnąłem do rankingów najlepiej, y, zarabiających menadżerów w Polsce i dołożyłem jeszcze dwustu najlepiej zarabiających menadżerów w Polsce. Dzięki temu miałem zbiór sześciuset osiemdziesięciu najlepszych menadżerów pod względem zarobków w trzech różnych kulturowo krajach i uznałem to za wystarczający materiał do tego, żeby sobie odpowiedzieć na bardzo istotne pytanie, a czym oni się różnią od reszty? I nie ukrywam, część rzeczy mnie nie zaskoczyła, ale część rzeczy mnie zaskoczyła. I tym materiałem chcę się z Państwem podzielić. Dlaczego? Bo według mnie praktyka ma taką przewagę nad teorią, że praktyka jest, a teoria będzie albo nie będzie. I jak ktoś chce pisać doktorat, to powinien pisać bardzo poprawnie teoretycznie, a jak chce mieć sukces w biznesie, to lepiej niech, ja bym powiedział, ostrożnie traktuje książki. Niech czyta swoich kolegów i koleżanki, którzy mają najlepsze wyniki i bada, dlaczego oni mają te wyniki oraz to, co mu pasuje, niech bierze do swojego know-how. Będziecie dostawać krok po kroku kolejne lekcje, jak to robią najlepsi. Dalej. Będziecie mogli z tego korzystać w dowolnym czasie, w dowolnej sytuacji, pokazywać to ludziom, których chcecie rozwinąć. Będziecie mogli, jeśli będziecie chcieli, skorzystać z naszej bezpośredniej pomocy. Robimy wirtualną szkołę biznesu, niezwykle konkretną, precyzyjną, opartą o realne przypadki. I bardzo zapraszamy wszystkich chętnych.